Za super atrakcje na dzieci.
Za trasy rowerowe.
Kocham Reksia. Teraz mam swojego.
Za domy kultury, w których rozwijamy swoje pasje. Za wspaniałych pisarzy, między innymi Renatę Piątkowską. Za śnieg zimą! Jej!
Za piękne widoczki na miasto.
Cześć, jestem Maja Hołdyk. Mieszkam w Bielsku-Białej. Tu jeżdżę na rowerze. Tu na rynku są najlepsze lody na świecie. To bajkowe miasto. Za to wszystko kocham Bielsko-Białą.